Yeah. Dużo osób ciągle napierdala jak na infolinii. Ziomal się zagubił, trudno, trzeba było znać swój limit. Kurwa, ile ludzi poszło, za to się nie będę winił. Mogłeś robić kasę z nami, a wolę siedzieć z nimi. Strzelam, że nie było warto, skoro teraz widzę łaku, że ci nie przechodzi kartą. Nie jesteśmy tacy sami, ty zapijasz gówno fantą. Scenę kopię z chłopakami jak LAMINE YAMAL na Camp. Yeah. Dużo osób ciągle napierdala jak na infolinii. Ziomal się zagubił, trudno, trzeba było znać swój limit. Kurwa, ile ludzi poszło, za to się nie będę winił. Mogłeś robić kasę z nami, a wolę siedzieć z nimi. Strzelam, że nie było warto, skoro teraz widzę łaku, że ci nie przechodzi kartą. Nie jesteśmy tacy sami, ty zapijasz gówno fantą. Scenę kopię z chłopakami jak LAMINE YAMAL na Camp. Okej, Matyss się rozkręcił jak jebana korporacja. To, że jestem wyżej od was, to jest absurdalna racja. Mój teledysk na twoim ekranie, wieczorna atrakcja. Moje ruchy są tak duże, że dla ciebie to abstrakcja. Nie czekałem, aż mi skapnie, tylko sam wypracowałem. Spierdolenia w tancu, to co miałem, no to dałem. Może dla ciebie to chujnia, tak oddawać to, co miałeś. Nic dziwnego, że wdepnąłeś w gówno, skoro sam tak chciałem. Yeah. Dużo osób ciągle napierdala jak na infolinii. Ziomal się zagubił, trudno, trzeba było znać swój limit. Kurwa, ile ludzi poszło, za to się nie będę winił. Mogłeś robić kasę z nami, a wolę siedzieć z nimi. Strzelam, że nie było warto, skoro teraz widzę łaku, że ci nie przechodzi kartą. Nie jesteśmy tacy sami, ty zapijasz gówno fantą. Scenę kopię z chłopakami jak LAMINE YAMAL na Camp Nou.